I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Space Strike. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zaczynamy sobie misję drugą, początek inwazji. Jazda. Okej, więc tutaj bez większego przedłużania, widzę, ciśniemy z automatu. Okay, już sobie ustawiłem aktualnie czułość myszki. Mówię, musiałem przez D P I sobie to zmienić. Eee, no cóż, gra nie ma tej funkcjonalności. Troszkę biednie, no ale okej. Widzicie, jak byłem młodszy, nie przeszkadzało mi to wcale, więc to jest ciekawe. Okej, tam tej gwiazdka, ja ją poproszę. Halo. O, wbiłem się na statek wroga. Okej, dobra. Nie chcę wrócić do mnie. Nie, to nie. One lubią chyba tak się ukrywać, że tak powiem. Trzeba je łapać z automatu, bo później jak już się ukryje, to jest tyłek, za przeproszeniem. Czyli to też się da sterować tak, da się też sterować tą yy, strzałkami tą, tak. <laughs> Może, może się przeniosę na strzałki, może będzie lepiej. Znaczy wiecie, myszką na pewno jest dokładniej, tak, sterować czymś takim, ale, ale, ale może. Tak jak na przykład stylusem na D S-ie. Mi zawsze podobało, na przykład jeśli chodzi o Sonic Rush i jego Special Stage, zawsze mi się podobało to, że aktualnie sterujemy w tych Special Stage'ach yy, stylusem, ponieważ mamy taką sterowność, że łocie, panie, o, dwie gwiazdki, dobrze. Będziemy się starać zdobywać jak najwięcej tych gwiazdek. E, dokładnie tak. Okej. Grary, pajacu. W ogóle te czołgotraktory, <laughs> one aktualnie nie mają tego e, paska zdrowia. Musimy się domyślać, czy, znaczy mu-, musimy po prostu nawalać tak długo, aż zdechną. Nie będzie, nie wiemy, kiedy zdechną. Wiecie, ja rozumiem, że takie malutkie e, pionki nie mają pasków zdrowia, ale to trochę jednak żyje. <laughs> Okej. Get out of here. Podoba mi się to, że na przykład jak właśnie zrzucimy taki duży statek w dół, to on pozostawia po sobie, po sobie taką, taką, wiecie, jakąś dziurę czy coś ten deseń. To jest fajne, fajny efekt. Okej, te widzicie bugi graficzne, to jest coś, czego też ta gra była znana, przynajmniej w moim przypadku. E, mianowicie, że czasami jak wystrzelimy właśnie z, z czegoś takiego chociażby, to pojawiają się takie kwadraty wokół, wokół e, tych tekstur, tych, tych kul, które strzelamy. E, dokładnie tak, okej, mamy gwiazdkę, nice. Dobra, niszczymy to.
Pamiętam jeszcze na swoim starym laptopie, <laughs> jeszcze właśnie czas, czasy zarazka dwa tysiące, to aktualnie on był taki do dupy, że aktualnie ja tutaj miałem potężne błędy graficzne w tej grze. Jeszcze sobie dojdziemy do powiedzenia jakie, jak już będziemy w tych etapach gry. W ogóle teraz zauważyłem, że ta broń, jaką w tej chwili mamy, jest już zlevelowana na najwyższy level. To, co teraz mamy. Spojrzycie sobie w lewy górny róg pod naszym e, zdrowiem, to mamy tą broń właśnie i takie czerwone prostokąciki pod spodem. To jest taki właśnie pokaz, jak bardzo zlewelowaliśmy broń. Właśnie mówiąc o broniach, to w tej chwili tutaj mamy tutorial tip. <laughs> Gdy zbierzesz dwie lub więcej broni, możesz zmieniać się wciskając klawisz Z. O, czyli jest tutaj zmuszenie nas do, e, do klawiatury aktualnie. I mamy w tej chwili taki laserek. Jeju, znowu lagło. To jest aktualnie dosyć spoko broń, ale dopiero jak sobie ją zlewelujemy do końca. W tej chwili jest do dupy. Pozwólcie, że wam pokażę. Widzicie, jak my powoli mu zabieramy te hapeki? To jest straszne. O, nawet na tych małych wam pokażę. Widzicie, strasznie długo to idzie, więc ja tutaj sobie przełączam na razie z powrotem na to. Mówię, ona jest spoko, jak sobie już zlewelujemy ją do samego końca. A tak jak, jak żeście nie zauważyli, to levelujemy bronię, oczywiście zdobywając kolejny właśnie ten pojemnik, że tak to nazwę, z bronią. Więc tak, zobaczmy jak teraz jest potężna. No jest nieco lepiej, ale to tylko nieco, więc <laughs> Get out of here czy coś. Okej. Okay. Przysięgam, soundtrack jest cudny, uwielbiam. To, je, to nie jest, wiecie, jakieś wyżyny. Tak jak mówiłem ogólnie, ta gra to nie są wyżyny. W żadnym, w żadnym miejscu bym powiedział, ale jest to spoko gierka, ma spoko soundtrack. Mówię, też nie jakieś wyżyny wielkie, ale bardzo fajnie się, się, się słucha, do, się wsłuchuje w soundtrack tej gry. Okej. Zbieramy punkciki for a win. Ja tutaj liczę w tym odcinku, kurde, jakąś lepszą rangę, bo mnie ta gra <laughs> w poprzednim odcinku obraziła. Co to za młodszy pilot, kurde bela. Tutaj czasami nie wiem, jak te rangi działają, mówiąc szczerze. <laughs> Czasami się dostaje najwyższą, czasami najniższą z dupy, znaczy najniższą nie, ale takie słabsze. No nie wiem. Zobaczymy, jak teraz będzie. Zobaczymy. Okej, misja zakończona. Starszy pilot. No kurde, starszy pilot. O, w tej chwili na przykład były tylko, na przykład były dwanaście gwiazdek, więc wiecie. Jak kurde ten. Unia Europejska czy coś. Oh no. <laughs> Znaczy co? E, tak. E, i, I no, kurde, ładnie, pięknie. Tak więc, moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o drugi odcinek z naszej serii Zagrajmy w Space Strike. Dokładnie tak, tak więc dziękuję za oglądanie i na razie do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!